Siemaneczko ziomeczki, ja jestem dzisiaj Frozix, a to jest kolejny odcinek z... Tak naprawdę nie jest tym razem z B S P, tylko porozmawiamy trochę o moim specialu, który będzie na kanale. Zobaczmy, czy się nagrywa, nagrywa się, który będzie jutro prawdopodobnie na kanale, tylko musicie zostawić dwadzieścia pięć łapeczek w górę i jutro wlatuje special. Oczywiście to będzie Q and A, więc wiecie co robić, zadawajcie pod tym odcinkiem pytanka. No i tak ogólnie to dziękuję za tysiąc subskrypcji, no i dziękuję, że jesteście na live'ach. Kto był, kto jest na live'ach, to wie, y, y, co to ma być za special, czyli Q and A. Już każdy teraz wie, ale no mówię, kto był na live'ach, więc wie dobrze. Więc wiecie więcej, jak jesteście na live'ach, więc no polecam być na każdym live'ie ogólnie, no. No i dziękuję, że w takim tempie wbiliście tysiąc subów, już mamy tysiąc sto ponad, a zaledwie wbiliście te pięćset su-, no Jezu, pięćset subów, trzysta, tam pięćdziesiąt subów wbiliście, wie, wiecie ile? Aż w, a w pięć dni wbiliście, więc no, dziękuję wam za to. No, więc dlatego będzie Q and A, e, no i tak, pamiętajcie, dwadzieścia pięć łapek w górę i jutro wlatuje Q and A. Jak nie będzie jutro dwadzieścia, jak nie będzie dwudziestu pięciu łapek, to pojutrze wleciło. Jutro mam też fajny odcinek, ale ten odcinek może będzie Q and A, może zależy, jak zostawicie łapkę, więc kto jeszcze nie zostawił subskrypcji i łapeczki w górę, niech teraz zostawi. Macie, y, czas, no. I to jest taki informacyjny odcinek, więc no. Pojawi się pewnie on o jakiejś dwudziestej pierwszej, drugiej, chociaż może wcześniej. No i dzięki oczywiście za te suby, jesteście najlepsi, no. Lecimy po dwa tysiące teraz, na kolejny nasz special będzie na dwa tysiące, więc no. Jak jeszcze nie subujesz, zasubskrybuj kanał i będzie bardzo dobrze, więc no. Dzięki za, za te, że byliście na live'ach. No, przypominam, że live'y są pra-, praktycznie codziennie, może dzisiaj nie było akurat, dzisiaj jest e, środa i dzisiaj nie ma, bo bardzo jestem zmęczony, więc dzisiaj już nie zrobię live'a, ale prawdopodobnie live'a będziecie mieli w, e, w czwartek, w piątek, w sobotę, codziennie macie live'a, więc no, polecam, no. Mój, teraz mój parkour jest w top, oczywiście, no, jest dobrze, więc no, kozacko, no. No i dziękuję za te suby, przypominam, dwadzieścia pięć łapek, ko-, y, jutro wlatuje Q and A, piszcie pytanka do Q and A, y, polecam, dużo pytanek zróbcie, bo prawdopodobnie na każde odpowiem, będę czytał z telefonu i będę wam mówił, y, odpowiadał oczywiście, więc no. Y, prawdopodobnie wszystkie, na wszystkie wam odpowiem, zależy, może trwać odcinek dwadzieścia minut, dwadzieścia pięć, ale na wszystkie wam odpowiem, więc no. Dzięki za oglądanie tego krótkiego odcinka, no i dzięki za tysiąc subów oczywiście, no i przypominam o pytankach, no i dwadzieścia pięć łapek i jutro waltuję, więc no.